Dobry wieczór, Warszawa! Bardzo cieszę się, że tu jesteście. Bardzo przepraszam za 8 minut spóźnienia, ale to już piąte spotkanie. Zacząłem w Gdańsku, potem Szczecin, Poznań, Łódź i teraz Warszawa, więc no tak długą trasę trwającą od rana, to 8 minut to nie jest takie najgorsze spóźnienie. Wydaje mi się, że PKP działa dużo gorzej. A co więcej, chciałem wam powiedzieć, że cała ta dwudniowa trasa, możecie już wyłączyć muzykę. Cała ta dwudniowa trasa, 10 spotkań w całej Polsce, takich plenerowych jak to, plus lot helikopterem przez całą Polskę, kosztuje mniej niż jeden pisowski piknik 800+, finansowany z pieniędzy publicznych. Nie dość, że to kosztuje mniej, to jeszcze sam tą kasę wpłaciłem na komitet, żeby móc to sfinansować, co pokazuje, ile efektywniej wydaje się własną kasę niż pieniądze publiczne. Z tego też powodu pisowcy powinni wydawać jak najmniej naszych pieniędzy, bo robią to wybitnie, wybitnie niewydajnie, tak? Rozrzucają nasze pieniądze na głupoty. Mamy ostatnie chwile tej kampanii wyborczej. Jutro jest ostatni dzień kampanii, potem już mamy ciszę wyborczą kampanii, która była bardzo długa. Dla mnie zaczęła się 15 października zeszłego roku. To był naprawdę rok ciężkiej pracy. Na samym początku postawiłem dwa cele strategiczne. Pierwszy jest taki, że musimy zrobić dwucyfrowy wynik w tych wyborach i drugi jest taki, że musimy mieć tylu posłów, żeby móc zablokować w najbliższym Sejmie powstanie rządu zarówno PiSu, jak i Platformy. I wszystko wskazuje na to, że jesteśmy o krok, o tyle od zrealizowania obydwu tych dwóch celów. Sondaże dają nam teraz w tym momencie około 10%, co nam da 30, 40, nie wiadomo mniej więcej posłów. I wszystko wskazuje na to, że tych 30-40 posłów to będzie dokładnie tylu, żeby zablokować zarówno rząd PiSu, jak i rząd Donalda Tuska. Więc nasze cele prawdopodobnie zostaną zrealizowane, czego absolutnie nie mogą powiedzieć ani pisowcy, ani platformersi, ani PSL-owcy. W ich sztabach jest teraz nerwowo, w ich sztabach są teraz nerwy, bo oni już wiedzą, że nie uda im się zrealizować swoich celów. Nie powstanie po tych wyborach rząd Morawieckiego, nie powstanie po tych wyborach rząd Tuska, bo po prostu zabraknie im do tego głosów. Stąd te nerwy u nich, stąd te pierwsze rozliczenia. Dzisiaj rano Grzegorz Schetyna mówił, że Donald Tusk jest oczywiście osobiście odpowiedzialny za kampanię wyborczą i osobiście będzie odpowiedzialny za sukces w tych wyborach. No co jest zupełnie oczywiste, że mówił tak naprawdę, że Tusk jest osobiście odpowiedzialny za porażkę w tych wyborach, bo Schetyna jest śmiertelnym wrogiem Tuska. W PiSie podobne nie są nerwy. 3 tygodnie temu Beata Szydło mówiła, że no ma nadzieję, że po wyborach powstanie rząd Kaczyńskiego, a nie Morawieckiego, ponieważ na niego chce zrzucić to, że PiS będzie miał tak słaby wynik. Dzisiaj w PSL-u Zgorzelski rano mówił, że jeżeli ten wynik będzie trochę nie za dobry, to będą kolejnego dnia już rozliczać personalnie, kto za to odpowiada, czyli Kosiniak-Kamysz. Już teraz tam się ustawiają do rozliczeń, bo wiedzą, że nie będą mieli takiego wyniku, na jakim im zależy. Z tego też powodu są na nas te wściekłe ataki w mediach. Nie wiem, czy widzieliście wczorajszy TVN, ten seans nienawiści pod kątem Konfederacji. Ten dowód, że Kraśko nie jest żadnym dziennikarzem, tylko jest marną podróbką, funkcjonariuszem partyjnym, miernym propagandystą, który udowodnił to, że rzeczywiście najlepiej pasuje do TVP, gdzie siedział przed wyborami w 2015 roku. I on chciałby znowu wrócić do TVP, bo tam się więcej zarabia niż w TVN-ie. I z tego powodu tak kłamią, z tego powodu rzucają nas tymi wszystkimi kłamstwami i bzdurami, bo zależy im na tej kasie. Przed 15 rokiem zarządów Tuska strumień pieniędzy państwowych ze spółek i z ministerstw szedł głównie do Gazety Wyborczej, szedł do Newsweeka, szedł do mediów powiązanych z tym salonem. Potem się zmieniło i zaczęli pieniądze wysyłać Karnowskim, Sakiewiczowi i tak dalej, mediom pisowskim. I oni o te pieniądze tak walczą, dlatego tak kłamią, dlatego tak sieją nienawiść do nas. Do głowy by im nie przyszło, żeby chociaż zapytać o nasz program. Pyta jakieś kompletne głupoty, o wypowiedzi sprzed 10 lat, o wypowiedzi ludzi, których nawet nie znam. Ja już przywykłem do tego, że się trzeba tłumaczyć za Korwina, ale żebym się musiał tłumaczyć za ludzi, którzy mówią rzeczy, kiedy Korwin siedzi 10 metrów dalej, no bez przesady, co ja mam wspólnego z tymi ludźmi? Nic nie mam wspólnego, muszę się w TVN-ie przeciwko z nich tłumaczyć. Wczoraj Kraśko wprost powiedział, że Tuska to się pyta o wypowiedzi Tuska, a mnie się pyta o wypowiedzi wszystkich dookoła. Ja to ludzi, których nie znam, których na oczy nigdy nie widziałem i mam się tłumaczyć, jak dostałem 15 minut w TVN-ie. Po raz pierwszy od nie wiadomo kiedy. Taka jest uczciwość tej telewizji. Niczym się nie różnią od TVP. W zasadzie w TVP się byłem lepiej traktowany niż w TVN-ie. Są prawdopodobnie gorsi niż w TVP. Media kłamią na nasz temat bez przerwy. Politycy też kłamią na nasz temat. Jako pierwsi opublikowaliśmy program jeszcze w czerwcu. Ponad 100 stron. Czy którykolwiek dziennikarz pytał nas o ten program, pytał nas o nasze prawdziwe propozycje? Mówimy, że chcemy rozbić monopol NFZ-u, żeby to zdecentralizować, żeby była konkurencja, żeby był wyższy poziom jakości usług, dokładnie tak jak jest w Niemczech. To co oni mówią, że mamy się leczyć u wiejskiej baby, że to jest nasz program na system ochrony zdrowia. W ogóle udają, że nie rozumieją, co do nich mówimy. Udają, że nasz program nie istnieje. Bo zresztą o programie PiS-u i Platformy również mało się mówi, ale to dlatego, że ich programy nie mają kompletnie żadnego znaczenia, nie mają żadnego sensu. Opublikowali je dopiero w połowie września, na sam koniec kampanii wyborczej. Zresztą te ich propozycje również się do niczego nie nadają albo są kopią naszych. To świetny przykład. Tusk zaproponował dwie rzeczy. Likwidację podatku Belki i podwyższenie kwoty wolnej od podatku. Tak się śmiesznie składa, że to są obydwa moje postulaty, Tusk je sobie pożyczył. Natomiast nie liczcie na to, że Tusk je zrealizuje. O ile wzrosła kwota wolna od podatku przez 8 lat rządów Platformy Obywatelskiej?
O 2 złote. O 2 złote przez 8 lat. I teraz nagle podniosą tą kwotę wolną podatku? Nie podniosą. Mówią, że zlikwidują podatek Belki, że nie będą podnosić podatków. Tusk przed poprzednim przejęciem władzy powiedział, że zdymisjonuje każdego ministra, który choćby zaproponuje podwyżkę podatków. Po czym co zrobili? Podnieśli VAT, rzekomo na 3 lata, do teraz jest wyższy. Takie są propozycje Platformy. To jest wiarygodność Tuska. Nie ma tutaj absolutnie żadnej wiarygodności. Nie ma też wiarygodności w kolejnych ich postulatach. Przedstawili 100 konkretów. Czy ktoś się w nie wczytał? Bo ja się ostatnio wczytałem z ciekawości. Konkret 89. Redukcja CO2 o 75% do 2030 roku. Nawet Unia Europejska, te szalone Fit for 55, to jest redukcja tylko o 55%. A oni chcą o 75%. Czy ktoś to podliczył? Czy jakiś for podliczył, ile kosztuje ta propozycja Donalda Tuska? Samo Fit for 55 kosztuje prawie bilion złotych, a jest mniej radykalna niż to, co proponuje Platforma. Więc ten jeden konkret z 89 konkretów Tuska kosztuje bilion złotych i żaden dziennikarz, żaden Wiech, żaden inny propagandysta nie podniósł tej kwoty. Piszą nam, że to my mamy najmniej odpowiedzialny program budżetowy, mimo że jako jedyni mówimy o cięciu wydatków. Nie tylko o cięciu podatków, ale i cięciu wydatków, żeby się ten budżet bilansował. Platforma z PiS-em obiecują wzrost wydatków, obiecują obniżenie podatków i to nie jest populizm. Populizm jest wtedy, kiedy my mówimy o cięciu wydatków. Tak uczciwie nas traktują. Reszta, więc jestem przekonany, że tego postulatu nie zrealizują, bo jego się nie da zrealizować. To byłaby ruina dla... Co jest? Źle mówiłem? Mam nadzieję, że dobrze mówiłem. Nie wiem, czemu mnie wymienili. Ten jest cichszy chyba, nie? No dobra, mogę do tego mówić. Się już tamtego przyzwyczaiłem. Na czym ja skończyłem, nie wybiłeś z rytmu. O Tusku coś mówiłem. A! Że ten jego postulat redukcji o 75% jest nierealistyczny, on go nie zrealizuje. A jeżeli go zrealizuje, to będzie kosztowało bilion złotych. Więc ten człowiek albo znowu chce wszystkich oszukać, albo chce doprowadzić nas do ruiny. I to są jego propozycje na te wybory. Pisowcy z kolei już nie mają żadnej wizji, już absolutnie nic im się nie chce. Jakie mają propozycje? Że będą remontować klatki schodowe i że w szpitalach będzie wreszcie być może smaczniejsze jedzenie. Serio? Po 30 latach trzeciej RP szczytem naszej ambicji było to, żeby była jadalna kiełbasa w szpitalu. O to nam wszystkim chodzi. Jesteśmy na tym poziomie rozwoju gospodarczego, żeby w szpitalu było jedzenie, które da się zjeść. To jest ambicja tego rządu. Tylko i wyłącznie takie propozycje mają, bo nie mają wizji. Im się nawet nie chce chcieć spróbować zrobić czegoś więcej. Nie mają do tego ambicji, nie mają do tego chęci.
Państwa, obsiedli ministerstwa i nic już tym ludziom się nie chce. A nam się chce. My naprawdę chcemy coś tutaj zmienić, bo to nie ma sensu ta cała walka z tym systemem, z tymi wszystkimi mediami, z podatku jeden punkt procentowy albo likwidacji jednego przepisu. To byłoby kompletnie bez sensu. My chcemy dokonać daleko idących zmian. Chcemy, żeby Polska wreszcie zaczęła wyglądać inaczej niż przez 18 lat. Składki na ubezpieczenie zdrowotne do tego monopolisty do NFZ-u, a potem i tak musimy za leczenie płacić prywatnie, bo nie da się dostać w sensownym terminie do lekarza specjalisty na NFZ. Musimy płacić wysokie składki emerytalne i tak oszczędzać na emeryturę, bo obiecana naszemu pokoleniu emerytura z ZUS-u jest w wysokości 20% naszego wynagrodzenia. Obecnie emeryci przechodzą na emeryturę mając 55%. Nas czeka 20%. Podzielcie sobie ludzie swoje wynagrodzenie przez 5 i zobaczcie, ile pieniędzy macie dostać na emeryturze, jeżeli sami sobie nie zaoszczędzicie. A z czego to oszczędzać, jak płacimy takie wysokie składki i podatki? Co więcej, ta kalkulacja zakłada, że 2, 3, może 4, nikt nie wie, miliony Ukraińców, którzy przepracowali w Polsce chociaż jeden dzień, nie zgłoszą się po obiecaną im emeryturę, bo rząd Platformy Obywatelskiej lata temu podpisał beznadziejnie głupią, no idiotyczną wręcz umowę z Ukrainą, na podstawie której wystarczy, że Ukrainiec przepracuje w Polsce jeden dzień, żeby po przejściu na wiek emerytalny mieć prawo do polskiej emerytury. I ZUS będzie wypłacał różnicę między emeryturą ukraińską a polską. Ukraińska jest 5 razy niższa. Być może wtedy będzie już tylko 4 razy niższa. Przecież to jest bomba podłożona pod polski system emerytalny. Nikt nawet nie liczy, ile pieniędzy nas to w przyszłości będzie kosztować. Kto to będzie płacił? Skąd składki będą na wynagrodzenie, na emeryturę dla Ukraińców, jeżeli ich będą miliony? ZUS się teraz i PiS głupio tłumaczy, że prawie żaden Ukrainiec nie pobiera w tym momencie emerytury. No jasne, że nie pobierają jeszcze, bo nie mają 20, 30, 40 lat, jak tu pracują. Wrócą tu za lat 20, 30, kiedy będziemy w szczycie naszego kryzysu emerytalnego i się po te emerytury zgłoszą na podstawie umowy, którą z głupoty rząd polski podpisał z Ukrainą. My mamy zupełnie inny program niż oni. W zasadzie w większości spraw się z nimi nie zgadzamy. Jeżeli się spojrzy na programy PiSu i Platformy, tam jest w zasadzie to samo. Zwiększenie wydatków, zwiększenie podatków, przy czym o zwiększeniu podatków nie mówią, mówią tylko o zwiększeniu wydatków. Platforma wprost mówi, że utrzymają wszystkie zdobycze socjalne PiSu i dodadzą do tego swoje. Nie mają żadnego innego pomysłu. Mamy bardzo rozbudowany program. Ostatnio go ujawniałem na YouTubie, przez godzinę go opowiadałem, nie będę was teraz zanudzał, bo też już jest dosyć późna pora, widzę, że ktoś trzyma go w ręku, ale go zredukowaliśmy ostatnio do 5 punktów, do tej piątki Konfederacji, z którą dzisiaj latam po całej Polsce. Punkt pierwszy, niskie i proste podatki. Znowu przygotowałem 200 stron nowych ustaw PIT, CIT oraz VAT na miejsce 1300 stron tych obecnie ustaw.
I któregokolwiek dziennikarza to interesuje? Nie. Jak napiszę tweeta, że trzeba zlikwidować PiS, PO, ZUS, CIT, VAT, TVP, TVN i tak dalej, to te barany się mnie pytają, ile to będzie kosztować. Albo jak że to jest mój program podatkowy i że on jest nieodpowiedzialny, bo państwo bez podatków zbankrutuje i zniknie. A jak im podstawiam pod nos 200 stron gotowych ustaw podatkowych, żadna partia wcześniej nie przygotowała tak kompleksowych zmian podatkowych. Zwróćcie uwagę na ich propozycje. Oni mówią o detalach, żeby jeden przepis może zmienić, albo jeden mały podatek uchylić, a my prezentujemy kompleksowe, nowe ustawy podatkowe. I dziennikarze cisza, nie zająkną się na ten temat, wolą się mnie pytać o wypowiedź Tumanowicza sprzed 10 lat. Na tyle im rozumu starcza. Nikt się o to nie pyta, my to mamy gotowe i tu mamy wiarygodność. Nie wierzę, że oni uproszczą podatki, jak od 18 lat je komplikują. Z każdym kolejnym rokiem ustawy podatkowe w Polsce są coraz dłuższe i coraz bardziej skomplikowane. I to ci ludzie właśnie robią, na zmianę PiS z Platformą. I co, myślicie, że teraz na starość im się odwidziało? Że nagle stwierdzą, nie, pójdziemy w przeciwnym kierunku niż szliśmy przez 18 lat? Nic takiego się nie wydarzy. Dalej będą komplikować podatki, niezależnie od tego, co teraz na ten temat kłamią. A my je naprawdę uprościmy, bo wiemy, jak je uprościć i naprawdę bardzo mi zależy na tym, żeby je uprościć. No i obniżyć, jak tylko obniżymy wydatki. Punkt drugi. Dobrowolny ZUS. W Niemczech jest dobrowolny ZUS. Czemu w Polsce nie może być? W Polsce zresztą też jest, ale trzeba mieć spółkę z o.o., albo umowę o dzieło, albo wynagrodzenie członka zarządu. Jest mnóstwo rodzajów dochodów w Polsce zwolnionych z ZUS-u. Czemu działalność gospodarcza ma być ozusowana? Z czego to wynika? Czemu ZUS w Polsce tak naprawdę jest haraczem za brak konieczności prowadzenia pełnej księgowości? Wystarczy założyć spółkę z o.o. i nie ma tego ZUS-u, ale księgowemu trzeba wtedy płacić te 1000-1500 zł. Czemu ZUS pobiera haracz od braku obowiązku prowadzenia pełnej księgowości od przedsiębiorców? Jak ktoś ma, nie wiem, 20 parę, 30 lat, zakłada firmę albo mają już z 2 lata, ma dużo wydatków, musi zapłacić pracowników, musi zapłacić za ZUS, za jakieś, nie wiem, wyposażenie, wyłożyć pieniądze na to, że kontrahent mu faktury nie zapłaci. Serio to ubezpieczenie społeczne jest najważniejszą rzeczą, najważniejszym wydatkiem. Te 1600 zł miesięcznie, kiedy nawet się nie ma żadnego przychodu albo dochodu, to jest tak, jak powinien być traktowany przedsiębiorca w Polsce? Nie. Trzeba to znieść. To jest mała kwota w budżecie państwa, w składkach tych ZUS-owskich. To nie jest dużo. Można to znieść z dnia na dzień. Kto płaci, kto chce, niech płaci ZUS, jak ktoś nie chce, niech go po prostu nie płaci. Stać ZUS na to, żeby tej kwoty nie utrzymać. Zwłaszcza że w przyszłości będzie musiał dzięki temu wypłacać niższe emerytury. Więc punkt drugi, dobrowolny ZUS dla przedsiębiorców. Punkt trzeci.
Tańsze mieszkania. Wszystkie dotychczasowe programy rządowe, żeby było więcej mieszkań, nie doprowadziły do tego, że jest więcej mieszkań. Doprowadziły tylko do tego, że mieszkania były droższe. Te wszystkie rodzina na swoim, te mieszkanie na młodych. Na czym to działało? Że ludziom dopłaca do mieszkań. Więc jaki był efekt? Deweloperzy podnosili ceny mieszkań, a bankom było łatwiej udzielać kredytów. To były programy wspierające deweloperów oraz wspierające banki, a nie ludzi, którzy chcieli kupować mieszkania, bo żadnych mieszkań nowych przez to nie powstało. Ile mieszkań nowych powstało dzięki temu, że wprowadzili kredyt 2%? Ani jedne, ani jedno mieszkanie więcej nie powstało. Za to mieszkania zdrożało kilkanaście procent w parę miesięcy. To czy to zwiększyło dostępność mieszkań, czy zmniejszyło? A te barany z Platformy chciały jeszcze to zastąpić kredytem 0%, co by jeszcze bardziej pogłębiło ten efekt. Na pierwszym roku ekonomii uczą o zależnościach między popytem a podażą. Każdy student pierwszego roku ekonomii nie zaliczyłby studiów, gdyby nie odpowiedział, czym dla rynku nieruchomości skończy się wprowadzenie kredytu 0%. A te barany to wprowadziły, a drugie barany to jeszcze przebiły, żeby ten efekt jeszcze pogłębić. Nie mają zielonego pojęcia, jak działają najbardziej podstawowe mechanizmy ekonomiczne. Teraz Mieszkanie Plus miało do 2019 roku powstać 100 tysięcy mieszkań zbudowanych przez państwo. Do 23, czyli do teraz powstało 19 tysięcy, zamiast 100 tysięcy do 19 roku. A w tym samym czasie deweloperzy, prywatne firmy w Polsce zbudowały nie 19 tysięcy, nawet nie 190 tysięcy, 1,5 miliona mieszkań, bo to firmy budowlane powinny budować mieszkania, a nie urzędnicy, a nie politycy, bo się na tym po prostu nie znają. Politycy nie są od budowania mieszkań. Jak wam teraz lewica ściemnia, że oni zbudują mieszkania, to ciekawe jakie zbudują. Nie umieją budować, firmy powinny budować mieszkania. Proces inwestycyjny musi być jak najkrótszy. Proces uzyskiwania pozwolenia na budowę powinien być jak najkrótszy. Te wszystkie nowe normy powinny być zniesione. No patrzcie, gdzie my jesteśmy. Czy którykolwiek budynek tutaj został zbudowany po 2014 roku? Żaden. Żaden z nich nie spełnia współczesnych norm energetycznych, żaden pewnie nie dostałby pozwolenia na budowę. Czy to są slumsy, czy to są domki z kart? Jak mówię, żebyśmy cofnęli się z prawem budowlanym do roku 2014, to wyskakuje znowu ten głupi Petru i mówi, że my będziemy domki z kart budować, że my slumsy będziemy budować. Czy to wygląda jak slums? Nie, ten budynek stoi tu od setek lat i się nie zawala. Bo budynek się nie zawala wtedy, kiedy jest dobrze zbudowany, a nie kiedy ma papierki od współczesnego urzędnika. Mamy tak chore normy budowlane, że dom z bali zbudowany w Polsce musi mieć te bale szersze niż dom na Alasce. Znaczy w Polsce jest zimniej niż na tak chore normy budowlane, że dom z bali zbudowany w Polsce musi mieć te bale szersze niż dom na Alasce. Znaczy w Polsce jest zimniej niż na oknach, my musimy mieć trzy, bo nas oknach, my musimy mieć 3, bo nas stać na tą każdą dodatkową szybę w każdym oknie, w każdym budynku, w każdej Polsce. Czy ktoś podliczył, ile pieniędzy nas to kosztuje? Bo to są nasze pieniądze. Urzędnicy mają to gdzieś, że wymyślają nowe normy, które zwiększają koszty budowy mieszkań. I przez to ceny mieszkań rosną. Same nowe regulacje, które weszły po 2014 roku, zwiększyły koszt budowy mieszkań o 30%. Policzcie sobie, jak niedawno kupowaliście mieszkanie, ile ono tańsze by było, gdyby nie te głupie normy, których wcześniej nie było. Oni w kolejce ustawiają kolejne normy. Mamy dyrektywę budynkową, tą EPBD unijną, która ma być teraz wdrażana w Polsce, która znowu zwiększy koszty budowy mieszkań, bo znowu dociskają śrubę i robią jeszcze bardziej absurdalne normy, za które my będziemy musieli płacić. Ich to nie boli, bo to my będziemy musieli płacić, ale tego wam inni politycy nie powiedzą, to przed wami ukrywają, o ile wzrosną koszty budowy czy też remontów mieszkań. Ta dyrektywa zakłada przymusowe remonty mieszkań, które nie spełniają norm. Kto to za to zapłaci? Ile nas to będzie kosztować? O tym również nie dowiecie się w tej kampanii wyborczej. Dowiecie się, że jemy psy, że nie szanujemy kobiet, tego się dowiecie, a nie tego, co oni dla was szykują. Więc te przepisy trzeba uprościć, trzeba je znieść, żeby mieszkania były tańsze, zadziałać na podaż. No 1/4 Warszawy to są tereny rolne, na których się nie da normalnie budować. No kto to wymyślił? Połowa Krakowa to są tereny rolne. No przecież ile budynków można by tam zbudować, gdyby nie głupie przepisy. I punkt piąty. Zero socjalu dla Ukraińców. W przyszłym roku mamy zaplanowane optymistycznie, bardzo optymistycznie, 160 miliardów złotych deficytu. Rekordowy deficyt w historii Polski. 160 miliardów. I to na bardzo optymistyczny wariant jest. Czy nas stać na to, żeby jeszcze utrzymywać sąsiedni naród? No kto wymyślił, żeby Ukraińcom fundować te kredyty 2%, żeby taniej kupowali nieruchomości w Polsce? Kto wymyślił, żeby płacić im ten rodzinny kapitał opiekuńczy, to 800+? To miało być na polską demografię czy na ukraińską demografię? Ja rozumiem, zależy nam na tym, żeby Ukraina nie przegrała z Rosją, tak? Pomóżmy im w tym, ale jaki wpływ na wojnę Ukrainy z Rosją ma to, że Ukraińcy dostają preferencyjne kredyty w Polsce na zakup polskich nieruchomości? Jak to wpływa na wysiłek wojenny? Jak to pomaga im na froncie? No w ogóle im nie pomaga. Polskie podatki powinny iść na potrzeby polskich obywateli, a nie na potrzeby obywateli wszystkich dookoła. Nie stać nas na to, że oprócz siebie, żeby utrzymywać jeszcze cały sąsiedni naród i potem im emerytury wypłacać za 20 lat. No nie stać nas na to. Mamy za mało pieniędzy. To jest 5 naszych postulatów, które mam nadzieję, że zrealizujemy. Jesteśmy naprawdę blisko tego, żeby mieć decydujący wpływ na kształt Sejmu po tych wyborach. Naprawdę blisko. Tylko musimy się zmobilizować. Porównując to do meczu piłkarskiego, wiosną strzeliliśmy gola na 1-0, potem w czerwcu na 2-0, teraz nam strzelili na 2-1 i się bronimy. Zostało nam kilka ostatnich minut tego meczu i bardzo nie chcemy stracić gola na 2-2, ale trzeba się spiąć, trzeba się zmobilizować.
Z wewnętrznych, bardzo dokładnych badań Platformy wynika, że mamy 11% poparcia, ale tylko jeżeli się kogoś zapyta, na kogo byś zagłosował. Jak się zapyta, czy na pewno pójdziesz do wyborów i zagłosujesz, to nam spada na 8,5. Mamy najbardziej zniemobilizowany elektorat w Polsce. Dlaczego? Bo mamy najmłodszy elektorat. Popierają nas 20-, 30-latkowie i trochę 40-latków. Młodzi ludzie rzadziej chodzą na wybory w Polsce niż starsi. Z tego powodu musimy się naprawdę spiąć i pójść po prostu na te wybory, żeby się nie powtórzyła sytuacja z roku 2015. W roku 2015 partii Korwin zabrakło w całej Polsce i za granicą 30 tysięcy głosów do tego, żeby wejść do Sejmu. Gdyby w każdej komisji wyborczej, takiej malutkiej w jakimś blokowisku, przy kilku blokach, gdzie przychodzi kilkaset osób zagłosować, gdyby w każdej komisji jedna osoba zagłosowała więcej na partię Korwin, gdyby tej jednej osobie chciało się pójść na wybory, to partia Korwin w 15 znalazłaby się w Sejmie, a PiS nie miałby większości. W 2015 nie powstałby rok rząd PiSu. Polska wyglądałaby zupełnie inaczej niż teraz. Ale jeszcze gorzej się stało w 2019. Tam gdyby w zaledwie 5 okręgach, nie w każdym z 41, ale w 5 okręgach, w każdej komisji był jeden głos więcej na Konfederację, PiS w 19 roku również nie miałby większości. Pomyślcie, o ile inaczej by ten kraj wyglądał, ile głupich rzeczy by się nie stało, ile pieniędzy by nie zostało zmarnowane, gdyby ta jedna osoba w tych 5 okręgach poszła w każdej komisji zagłosować. To jest dosłownie tyle, co nic. I trzeba zrobić absolutnie wszystko, żeby ta historia nie powtórzyła się trzeci raz z rzędu. Nie stać nas na trzecie z rzędu rządy PiSu. Naprawdę bardzo ich nie chcę, ale to już musimy się naprawdę wszyscy spiąć. Nie ma już czasu na przekonywanie do naszych racji ludzi do tego nieprzekonanych, którzy wierzą w Hołownię, Tuska, Kaczyńskiego czy Biedronia. Ich nie przekonamy na tej ostatniej prostej, ale jest mnóstwo ludzi, którzy nas popiera, a nie chce im się pójść zagłosować. Nie chce im się poświęcić tych 15 minut. I to ich trzeba przekonać, trzeba do nich trafić, napisać SMS-a, zadzwonić, nie wiem, na Messengerze napisać. Jak się upierają, powiedzieć, żeby dla was to zrobili. Jak im nie zależy, niech zrobią dla was jedną rzecz i pójdą na te wybory. Postawcie im za to kawę, piwo, flaszkę, cokolwiek. Ten głos jest warty tego piwa, żeby tego człowieka tym piwem przekupić. Jest sens, żeby to piwo zainwestować w to, żeby ten rząd obalić. To w czasie COVID-a mówiłem, że nigdy wcześniej bunt przeciwko rządowi nie wymagał tak mało, to znaczy zaledwie pójścia nielegalnie na pizzę albo na kebaba. Teraz ten bunt przeciwko rządowi, obalenie rządu się może udać dzięki postawieniu komuś piwa. To jest naprawdę niewiele. Ludzie dużo więcej płacili za to, żeby rząd obalić. Wystarczy postawić piwo komuś, kto nie chce pójść na te wybory i ten rząd się za parę dni zmieni. Mamy niepowtarzalną szansę. Nie wiadomo, jak się historia rozwinie, nie wiadomo, co będzie w przyszłości.
Tu i teraz mamy wielką szansę odegrać decydującą rolę w państwie polskim zaledwie za parę dni. Możemy trzymać w szachu zarówno PiS, ani Platformę. Bez nas nawet głupiego marszałka Sejmu nie będą w stanie powołać, jeżeli będziemy mieli ten pakiet kontrolny. Naprawdę to może być już ta jesień. Może się okazać, że naprawdę wywrócimy im ten stolik na dniach. Tylko żeby to się udało, po prostu musimy zrobić prostą rzecz. Pójść głosować. Na sam koniec kampanii, na sam koniec tego spotkania bardzo was proszę. Idźcie na te wybory, weźcie po jedną, dwie osoby, pójdźcie na te wybory, to to się po prostu uda i przewrócimy im ten stolik. Bardzo wam dziękuję.